Szczęść Boże! W imieniu namaszczonego brata Andrzeja przekazuję jego słowa. Kochani, jeszcze raz gorąco dziękuję za modlitwy za mnie, a zwłaszcza za nowenny. Mam z polecenia Matki Bożej dać świadectwo, które jest z tym związane. Zauważyłem od jakiegoś czasu, że odmawiam już nie jeden czy dwa różańce drogi krzyżowej, jak to było do tej pory, ale cztery, a nawet i pięć. W godzinie miłosierdzia Bożego obowiązkowo. Pan Bóg u żywego płomienia polecił nam rachować modlitwy. A teraz policzmy teoretyczną ilość zbawianych. Jeśli odmówię cztery te różańce przy krzyżu Nowego Jeruzalem. Dziesięć tysięcy razy dwanaście, czyli dwunastokrotność, razy dwa, jak się korzeł, mam liczone podwójnie, razy cztery to jest dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy. Jest to liczba nie do pojęcia. I wiem, że jest to wynikiem waszych modlitw za mnie. Jest to sukces nas wszystkich. Samo korzenie jest o wiele łatwiejsze, a i lżej idzie mi przełamywanie się, bo wciąż i wciąż atakuje zniechęceniem i taką niby niemożliwością, by dalej się modlić. I proszę o to, by i was wszystkich ogarnął żar ratowania dusz, rachowania i wyrywania dusz, ile się tylko da. Bo rzeczywiście mamy ku temu niesamowite pomoce. I znów, jak to było przy krucjatach trzynaście siedemdziesiąt siedem, jestem zamurowany dobrocią Pana Boga i jednocześnie onieśmielony, bo czuję się taki grzeszny i niegodny. Potrzeb jednak jest ogrom. Sama tylko armia Czerwonego Smoka będzie liczyć dwieście milionów, a inne armie, a i Zachód pogrążony w bagnie grzechu i tak dalej. Wiem, że wam jest trudno być przy krzyżu Nowego Jeruzalem, tak by uzyskiwać dwunastokrotność. Ale zachęcam do walczenia łaską dwukrotności. Wierzę głęboko, że jeżeli rano z ufnością poprosicie o tę łaskę Pana Boga przez Niepokalaną i przeniesiecie się w duchu pod krzyż Nowego Jeruzalem, to tę łaskę uzyskacie. I proszę, nie przejmujcie się tym, że w ciągu dnia może będziecie o tym nie pamiętać. Pan Bóg będzie pamiętał.
Gorąco zachęcam do modlitwy za kapłana dla nas. Wiem, że tak po ludzku to raczej nie ma szans na znalezienie, bo przecież taki ksiądz musi uwierzyć w namaszczonego, a dodatkowo i w Księgę Prawdy, bo inaczej to szkoda zaczynać. Jednak u Pana Boga wszystko możliwe. Pamiętacie, jak było z krzyżem Nowego Jeruzalem? Jeszcze na miesiąc przed postawieniem nic nie wskazywało na to, że będzie to zrealizowane. Bóg zapłać za wszystko i z Panem Bogiem. Namaszczony zachęca do przyłączenia się do nas, do rozszerzenia naszej wspólnej działalności na rzecz ratowania świata przed złem. Teraz właśnie jest ten czas obudzenia się i podążania za Panem Jezusem w pokonaniu szatana i ludzi, którzy za nim idą. Po ostrzeżeniu, czyli małym sądzie Ducha Świętego, będzie to już oczywiste i łaski będą dużo mniejsze, ponieważ będzie ukazana prawda. Kochany bracie, kochana siostro, właśnie teraz jest ten czas. Opowiedz się za Panem Jezusem, a będzie to najważniejsza i przełomowa chwila Twego życia. Bóg zapłać wszystkim osobom, które przystąpiły do nowenny pompejańskiej w intencji o pomoc w trudach i przeciwnościach namaszczonemu bratu Andrzejowi. Powstało osiem grup modlitewnych, a dziewiąta jest w trakcie powstawania. Bóg zapłać wszystkim osobom, które włączyły się do kolejnej nowenny pompejańskiej w intencji o dar kapłana dla wspólnoty Krzyża Nowego Jeruzalem. Udało się utworzyć trzy grupy modlitewne, a czwarta jest w trakcie powstawania. Zapraszam chętne osoby, które by chciały dołączyć do modlitwy w tych intencjach. W opisie pod filmem podam mojego maila, na który można się zapisać do modlitwy. Każdej osobie będzie przypisywany dziesiątek różańca. Bóg zapłać za pomoc modlitewną i finansową w dziele Domu dla Krzyża Nowego Jeruzalem. Prosimy o dalsze wspieranie modlitewne i jak to ma możliwość, również finansowe. Informacje o Domu dla Krzyża Nowego Jeruzalem będą też w opisie pod filmem. Pamiętajmy też o modlitwie za proroka Cypriana Polaka. Również w opisie podam maila do osoby, która prowadzi różę różańcową w jego intencji. Pozdrawiam z Panem Bogiem i Maryją.